<laughs> Coś nie wyszło, daj jeszcze jednego.
Proszę.
Nie, no coś jest nie tak, no, no nic nie czuję, no. Spadł gdzieś? O co tu chodzi? To jest. Coś to mi śmierdzi, chociaż pachnie. No, no niby, no niby je, a ja nic nie czuję, no nie rozumiem, o co tu chodzi, no dawaj jeszcze. No, chyba straciłem smak. No nie, co teraz będzie? Jak ja będę jadł? No, no nie czuję, no. Siurwa. No nic nie czuję, w ogóle nie mają smaku. Zepsute jakieś? No tu, tu, tu czuć zapach, ale, ale smaku nie czuć. No to ci miętkę, jestem przeklęty. Kurwa, i co teraz? Nie podoba mi się to, to jeszcze. Nie, no dalej nie czuję, no, ale zapach czuję, tylko smaku nie ma. Może łapkę trzeba dać, żeby smak poczuć. Ty, stary, ty nie patrz, bo ja się tu pokażę teraz. Za sztuczki smaczki będę robił. No nie, no, no, no daj mi, a ja nie... Zaraz. Może ja sam sobie wezmę i zobaczę, co mnie tykasz, co mnie tykasz, no. O, już mam cię na kłamstwie, ty mi po prostu nie wiadomo, co dawałaś, no. Co to jest za numer? O, teraz dajesz odpowiednio. Ty, ty pancia smaczków dawać nie umiesz? A ja już myślałem, że przeklęty jestem, no. Sam sobie wezmę, już nie potrzebuję twojej pomocy. Dziękuję ci bardzo.